Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym vlogu na moim kanale. Ale dużo osmi próbuję wlecieć do mieszkania. Zaczynam mój dzień tutaj z biurka, dlatego że mam do załatwienia kilka takich rzeczy biurowych. Zdążyłam się też uszykować, ale napotkałam pewien problem. Nie udało mi się przesłać filmu, który powinien być dzisiaj na kanale, z tego powodu, że przestał mi działać internet, znaczy się zwolnił do 2 MB na sekundę. Dobra, mimo wszystko uznałam, że mogę przecież ustawić przesyłanie na noc. Przez całą noc, przez 10 godzin przesłały się 24% filmu. A ja niestety nie mam dwóch kolejnych dni na to, żeby to się przesyłało, dlatego wymyśliłam coś innego. Także to, co w tej chwili robię, to przerzucam ten plik z filmikiem z komputera na laptopa i pójdę do mamy, żeby <laughs> ukraść trochę jej internetu, także zostawię tam laptopa, żeby ten filmik przesyłał się z jej mieszkania. Uda mi się też od razu wyprowadzić psa, a jak wrócę, to muszę w końcu zjeść śniadanie i wypić kawę, bo jest 9:30, a ja od samego rana tak siedzę bez niczego. Ale najpierw najważniejsze, czyli filmik. To, czego nie przewidziałam, to to, że ten internet tutaj nie jest wcale aż tak bardzo szybki. Ale to, co na razie mogę zrobić, to zostawić tego laptopa i iść coś zjeść. Udało mi się mniej więcej zaplanować dzisiejszy dzień, także moim głównym celem jest zrobienie zadań domowych na studia, bo mam do przeczytania dwa teksty, mam też do napisania definicję i do nagrania filmik, także to jest takie większe zadanie na którym chciałabym się dzisiaj skupić. I jest godzina 11, a do 12 są godziny dla seniorów, a w razie gdybym chciała wejść do drogerii, to jednak muszę to przeczekać. Także za godzinę będę wychodziła z domu i będę szła do sklepów szukać segregatora na moje notatki, ponieważ moim drugim punktem na dziś jest zorganizowanie moich notatek. Aktualnie trzymam je w takim segregatorze, który miałam na wszystkie umowy, jakieś takie rzeczy i to był jedyny segregator, który miałam w domu. Także na tę chwilę mam to wszystko tutaj, tylko że on ma tylko dwa zaczepy, a moje kartki mają po 4 dziurki, także potrzebuję raczej mniejszy segregator. Chciałabym taki cieńszy, właśnie z 4 zaczepami, żeby mi się po prostu z tego wygodniej korzystało. W tej chwili nawet ciężko mi się przerzuca stronę, ale chcę Wam pokazać, jak w tej chwili wyglądają moje notatki. Tak wyglądają pierwsze strony z każdego przedmiotu. Mam 3 moduły, także każdy moduł jest zaznaczony innymi karteczkami. Akurat z tego środkowego modułu mam najwięcej. I po prostu każdy z nich ma swoją taką stronę rozpoczynającą. Zaczęłam też robić notatki, także trzymam je po prostu zaraz za tą stroną wstępną. Tylko bardzo zależy mi na tym, żeby mieć to zorganizowane w jakimś ładniejszym segregatorze, także będziemy dziś jakiegoś wspólnie szukać. Notatki na temat zadań i tego filmu, które chcę dzisiaj zrobić, mam tutaj w tym takim moim brudnopisie. Chcę sobie teraz zapisać wszystkie te informacje, które mam, od razu wrzucę to na grupkę, żeby innym też prościej było znaleźć te wszystkie informacje. I zacznę trochę planować to, co chcę powiedzieć i to, jak chcę, żeby ten filmik wyglądał. Dobra, mam już przygotowany tekst i plany na filmik, także teraz siadam i będę to nagrywać. Dobra, chyba skończyłam i mam nadzieję, że wyszło i że nie będę musiała tego nagrywać jeszcze raz, bo będę się musiała innego dnia szykować, <laughs> uczyć tego tekstu. Także usiądę sobie do tego wieczorem i na spokojnie to przejrzę, zmontuję. Teraz mam do nagrania jeszcze kilka scen z moim bujo i idziemy na zakupy. Zmyłam pomadkę, bo szkoda, żeby mi całość przeszła na świeżą, mytą maseczkę. A jeszcze zanim wyjdę, to mogę Wam szybko pokazać, co mam na sobie. Także kurtka to takie sztuczne futerko jest z Bershki, koszulka polo z taką małą muszką, owadem, osą. Jest upolowana w lumpku. Torebka z jakiejś chińskiej stronki, którą mam już od lat. Spodnie Reserved i mam też pasującą do tego marynarkę i buty Deichmann.
Ojej. Jestem story time, bo oczywiście nie mogłabym wyjść z domu, załatwić tego, co potrzebuję i wrócić do domu bez żadnej przygody. Ktoś za mną krzyczał na ulicy o tym, że noszę męskie spodnie. Było kilku panów, którzy z dwóch ciężarówek wynosili rzeczy, to były telewizory i pralki do neonetu, który był obok i tak nosili to pomiędzy sklepem a tym, więc był też jakiś pracownik na zewnątrz, byli jacyś ludzie z tego busa, więc z tego co pamiętam było tam bodajże trzech młodych mężczyzn. Przechodzę koło nich normalnie, czuję na sobie ich wzrok, ale nikt nic nie komentuje, tylko widzę, że się tak patrzą na mnie, mierzą mnie wzrokiem. No ale nic, ja patrzę przed siebie, idę dalej. I nagle słyszę za moimi plecami, jak ktoś rozmawia o tym, że mam na sobie męskie spodnie. <laughs> Na początku myślę sobie, nie no, przecież nie mówią o mnie, idę dalej, bo jest przede mną sklep, do którego chcę wejść, więc wchodzę do tego sklepu i słyszę znów, jak mówią to samo. Także typek za mną jeszcze głośniej powtórzył słowo w słowo to, co mówił wcześniej. I ja jestem w tym momencie już w sklepie, 15 metrów od niego. Odwróciłam się w jego stronę i się patrzę. I on mówi dalej, mam takie same spodnie, jakie ma ta pani. I w tym momencie był to już trzeci komentarz na temat moich spodni. Ludzie wokół niego do tego momentu albo mówili normalnym tonem, tak że ich nie słyszałam, albo w ogóle go ignorowali, ale w tym momencie jeden gościu powiedział, no i co? <laughs> I ten gościu dalej mu tłumaczy, że to są męskie spodnie. Ja już byłam w sklepie, więc nie chciałam się cofać na zewnątrz. Już miałam przygotowane, co bym chciała powiedzieć, ale oni już weszli do sklepu, ja byłam w swoim sklepie. Mówię, dobra, nieważne, idę robić swoje. W momencie, kiedy wyszłam, bus stał już zamknięty, także nikogo tam nie było. A szkoda, bo chętnie bym sobie z panem porozmawiała i dowiedziała się, co mu przeszkadza w moich spodniach. No bo jak to jest, że kobieta nosi spodnie w kratkę? Jak to jest, że kobieta nosi spodnie materiałowe? To kobiety nie noszą gorsetów i długich sukien? I mój wniosek z tego jest taki, że jeśli mój ubiór odrzuca mężczyzn, którzy mają problem z tym, że kobiety noszą to, co chcą, to mój ubiór spełnia swoje zadanie. Dodatkowo jestem pewna, że wyglądałabym w garniturze lepiej niż on. Oh god. Ale uwielbiam tego typka, który stał koło niego i był totalnie niewzruszony. Dobra, pokażę Wam moje zakupy, bo po to w ogóle wychodziłam z domu. Przeniosłam się tutaj na podłogę. Byłam w tylu sklepach i ostatecznie nie udało mi się znaleźć dokładnie tego, co szukałam, ale jakoś sobie poradziłam. Byłam w Dealz, byłam w Teddy i <laughs> były tam pełne ściany segregatorów. Naprawdę było tam przynajmniej po kilkadziesiąt opcji. Niestety większość z nich nie posiadała 4 zaczepów, jeśli już jakieś były, to nie takie, jakie ja bym chciała. Zależało mi na czymś takim Mniejszym, plastikowym, leciutkim. Ostatecznie wybrałam coś, co było u mnie na drugim miejscu, ale bardzo ładnie wygląda. <laughs> Także chociaż tyle. Wtedy udało mi się znaleźć jedną rzecz i są to takie małe klamerki, które przydadzą mi się do tworzenia kalendarza adwentowego na tegoroczne vlogmasy. A cała reszta to Empik i wydałam tam 50 zł, ale mam rzeczy, które mam nadzieję starczą mi na całą resztę moich studiów. Jakiś robak mi chodzi po oknie. Muszę zobaczyć, czy to z tej strony, czy z zewnątrz. Z zewnątrz, ale to jest biedronka. Jest mi tak prosto rozproszyć. Nieważne. Segregator, na który ostatecznie się zdecydowałam, jest z Flowers Pigna Nature? Pigna Nature. Także to jest ten piękny segregator w kwiatki. Oni mają tych wzorów naprawdę dość dużo, ale wszystkie są naprawdę przepiękne. Miałam już od nich zeszyty i one są zazwyczaj troszeczkę droższe, ale za ten segregator zapłaciłam 18 zł i to wcale nie jest dużo, biorąc pod uwagę to, że większość segregatorów właśnie jest w tym przedziale 10-20 zł, plus to, że ja potrzebuję tylko jeden, bo będę je wszystkie póki co trzymała razem. Kupiłam też wkłady, bo powoli kończą mi się kartki i zdecydowałam się na kartki kolorowe. Także mamy trzy kolory, mamy zielony, fioletowy, ale taki pastelowy i taki lekko pomarańczowy i to są kolory bardzo podobne do tych, które wybrałam do tych moich przedmiotów. Także pomarańczowy będę używała do żółtego, fioletowy będę używała do różowego i mam zielony. Zielony to jest moduł językowy, dlatego akurat tu wybrałam kartki w linię, a te dwa są w kratkę. Dobra, teraz ja to wszystko poprzekładam do nowego segregatora, przeorganizuję i będę Wam chciała pokazać, jak póki co te notatki u mnie wyglądają.
You feel so far away, though you're close. Where's your mind at? I wanna know. A penny for your thoughts. I wanna know what's inside that heart of yours.
I chciałam Wam jeszcze pokazać, jak fajnie dobrały się kolory tych kartek do samej okładki. Także ta pomarańcza, fiolet i zieleń. <laughs> Także nawet nie zwróciłam na to na samym początku uwagi. Ok, jeśli chodzi o moje notatki, to chcę Wam pokazać wszystko i trochę omówić, w jaki sposób to wszystko organizuję na tę chwilę. Wybaczcie, że słyszycie mnie tak bardziej z jednej strony, ale <laughs> uznałam, że tak mi będzie najwygodniej, jak kamera będzie na statywie. Na moich studiach mam trzy moduły. Moduł numer 1 to kompetencje językowe, gdzie mam dwa przedmioty. Mam też moduł nauka i tu macie Pokażę Wam pierwsze strony. Także te pierwsze strony mają za zadanie oddzielać notatki od siebie oczywiście, ale mam też na nich zanotowane to, o czym będziemy się uczyć, także jeśli było coś wspominane, to zapisuję sobie to na pierwszej stronie oraz zasady zaliczenia danego przedmiotu. I tu macie trzeci moduł, którym jest teoria i praktyka i tu mam jeszcze trzy przedmioty. Te karteczki po prostu ułatwiają mi odnalezienie danych przedmiotów z tego powodu, że po prostu mam w tej chwili jeden segregator, bo tych notatek nie mam wiele. Także tak jak widzicie, mam napisane, czy są to ćwiczenia, czy wykłady, czy warsztaty, ilość godzin, także ile tych zajęć będzie i to, co Wam mówiłam, jest na dole. I teraz Wam chcę pokazać te notatki, które już udało mi się zrobić. Także tu jako przykład będzie estetyka i design, który jest wykładem, także tych notatek już na pierwszych zajęciach trochę udało mi się zrobić. Także tak jak widzicie, mam dwie strony. Póki co piszę tylko na jednej stronie, bo te kartki są cieniutkie i prześwitują. Jeśli będę używała tych kartek i u nich nie będzie tego problemu, to po prostu będę korzystała z obu stron tych kartek. Przy nagłówku zawsze uwzględniam datę danego wykładu zajęć. Napis staram się, żeby wyglądał ładnie, bo zazwyczaj zajmuje to 2 czy 3 minuty, a rzeczywiście zmienia w ogóle to, jak patrzymy na notatkę. Także w przyszłości będę Wam pokazywała, w jaki sposób można tworzyć fajne nagłówki. I to, co ja robię, to zawsze zostawiam sobie margines z jednej i z drugiej strony. Tu akurat na tych drugich kartkach mam już oddzielony. Jeśli Wy nie macie oddzielonego, to możecie to zrobić sobie linijką i długopisem. Ja po prostu zawsze wiedziałam mniej więcej, w którym momencie się zatrzymać. Gdy pisałam, także nie potrzebowałam robić tej linii. Marginesy zostawiam sobie po to, żeby móc na nich zostawiać ikonki. Także tu widzicie ikonkę książki w momencie, kiedy miałam podane jakieś źródło, książkę do przeczytania. A na marginesie tu z tej strony mam takich małych ludzików i ich stawiam przy imionach i nazwiskach. Jeśli jesteście osobami, które tak jak ja mają problem z zapamiętywaniem dat, nazwisk, to po prostu zróbcie to w ten sposób, żeby one się wyróżniały. U mnie jest to kolor żółty, którego używam właśnie tylko do nazwisk oraz ta ikonka na marginesie, która pomaga mi to znaleźć. Także tutaj też mam małą książeczkę. W momencie, gdy jest wspomniana jakaś książka, jeśli coś wypisuję, to staram się to też ładnie numerować, żeby prościej było się tego uczyć. Z systemów medialnych za bardzo się nie starałam, robiąc tą notatkę, bo jeszcze nie dostaliśmy materiałów do zrobienia tej notatki, także to jest tylko to, co miałam z samych zajęć, tyle co zdążyłam sobie zapisać Więc nie jest to dużo i będę się tym zajmowała od nowa, więc po prostu miałam zapisane to, co do tej pory było. I na samym końcu mam jeszcze notatkę z teorii komunikacji, także były jakieś założenia, cechy i właśnie to sobie wypisałam. I tak jak widzicie, naprawdę zostawiam sobie dużo miejsca pomiędzy nimi, bo chcę, żeby prosto było się tego uczyć, bo jeśli byłoby to wszystko jedynie na połowie strony, to po prostu o wiele ciężej byłoby opanować ten materiał, a w momencie, kiedy mam to wypisane na całą stronę, to o wiele przyjemniej się z tego korzysta. Ale oczywiście nie robię tego podczas zajęć. <laughs> Mam White'a w tle. Nawet zrobiłam tak, żebyście wy go widzieli. Notatki robione przeze mnie podczas zajęć trafiają do tego zeszytu. Mam jeden zeszyt, który jest dość gruby, więc mam nadzieję, że starczy mi na cały semestr lub cały rok. I tutaj zapisuję wszystkie informacje na wykładzie czy ćwiczeniach, które dostajemy. Robię na bieżąco wszystkie notatki na brudno, jak mam nawet jakąś myśl, która jest taka nie bardzo ostra, po prostu to wszystko zapisuję w tym miejscu. Dodatkowo dostajemy też materiały w formie prezentacji czy tekstów. Często robię też notatki na komputerze, szybko w Wordzie. Także zdarza się, że mam kilka źródeł, z których później będę tworzyła notatkę właściwą i dopiero po zajęciach siadam sobie i zapisuję wszystko to, co wydaje mi się, że jest najbardziej istotne i wszystko to, do czego wiem, że będę chciała wracać, czyli tak jak widzieliście na tamtych notatkach. I już w poprzednim filmiku mogliście widzieć, jak te moje notatki tutaj mogą wyglądać i to jest naprawdę wszystko pisane na brudno i nie muszę się wtedy martwić o to, jak piszę, co piszę, bo wiem, że będę mogła do tego usiąść na spokojnie. Raczej nie robiłam tego w szkole średniej, bo starałam się te notatki prowadzić na bieżąco w trakcie lekcji i tam ten wolny czas wykorzystywałam na to, żeby je ozdabiać i starać się sprawić, żeby były one estetyczne. W tej chwili nie chcę tracić czasu na wykładach na to, żeby robić notatki, bo naprawdę tych wykładów nie ma dużo. Są to zajęcia niestacjonarne, weekendowe i tych zajęć mamy po kilka godzin. I ja wiem, że ten semestr minie bardzo szybko. Dlatego każde zajęcia staram się wykorzystywać najlepiej jak się da i Wam też właśnie polecam wykorzystywać czas wolny na naukę i robienie notatek, tym bardziej, że często naukę i robienie notatek można połączyć, jeśli uczycie się pisząc i patrząc. Także to tyle o moich notatkach. White się nawet obudził. Zabieram się teraz za sprzątanie mieszkania, muszę je troszeczkę ogarnąć, a później zabiorę się za robienie zadań domowych na studia, czyli wszystkich tych, które były zadane w ten weekend. Spójrzcie na niego. <laughs> Przed chwilą byłam u mamy, razem zjadłyśmy obiad i ten filmik dalej się przesyła, także mam nadzieję, że do jutra on się prześle, a w tej chwili siadam do zadań domowych, także mam do przeczytania jakieś teksty, mam do zmontowania ten filmik i mam do napisania jakąś definicję, także tym się teraz zajmę. Ale na moich notatkach walnęłam babola. Nie potrafię napisać słowa design. <laughs> Nie wiem, czemu tak bardzo chciałam tam uwzględnić słowo sing, ale już za pierwszym razem, jak je napisałam, czy widziałam, to tak mi coś nie pasowało i wzięłam swój telefon, wpisałam to słowo i mi go nie poprawiło. Google mi go nie poprawił i od tamtej pory cały czas pisałam w ten sposób z tym błędem. Także od dzisiaj będę pisała to słowo po polsku, czyli spolszczoną wersję design. <laughs> Raz napisałam dobrze, raz napisałam źle i pewnie będę musiała poprawić całą tę stronę, bo aż mnie to teraz gryzie w oczy. Dobrze, że chociaż teraz się zorientowałam, a nie pisząc jakąś pracę na ten przedmiot. Mamy godzinę 19 i tak jak widzieliście, jest już na dworze całkowicie ciemno. Ja tego czytania mam ponad 100 stron, także tyle, co mogłam dzisiaj zrobiłam, porobiłam do tego notatki. W tej chwili siadam jeszcze do montażu tego filmiku na autoprezentację, które nagrałam dzisiaj wcześniej i to już tyle na dzisiejszy filmik i na dzisiejszy dzień. Także chciałam się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!